Według tego projektu walki z mową nienawiści chcecie wsadzać do więzienia swoich wrogów. Za co? Czytamy, na przykład za krytykę nielegalnej migracji czy środowisk LGBTQ. Czyli jak rozumiem, jeśli teraz obywatel Unii Europejskiej przeczyta dane policji, z których wynika, że migranci popełniają więcej przestępstw, to pójdzie do więzienia. Albo na przykład jak inny obywatel, zgodnie ze swoim prawem wolności do wyznawania własnej religii, zdrowym rozsądkiem i wiedzą naukową z biologii stwierdzi, że są tylko dwie płci, a nie tak jak wy uważacie 256. To co? Też do więzienia? Wy jesteście spadkobiercami komunistycznych ideologii i tak jak oni posługujecie się pięknymi hasłami, ale marzycie tylko o zniszczeniu wolności. Herbert Marcuse, wasz ulubiony ideolog, napisał wprost o tym, co wy ukrywacie w tym dokumencie w tolerancji represywnej. I zacytujmy go teraz. Wyzwalająca tolerancja oznaczałaby zatem nietolerancję wobec prawicy i tolerancję dla ruchów lewicowych. Więc chcecie wszystkich zastraszyć, steroryzować, nie dla wolności, ale dlatego, że nienawidzicie wolności i chcecie wprowadzić cenzurę. I nigdy nie będzie na to zgody.